Już.
Admirosie, robimy to na cicho.
Dobra.
Ręce do góry, to jest napad!
<laughs>
Pyk, pyk,
O
O nie, nie,
pyk, pyk,
nie!
o nie!
pyk.
O
No, ręce do góry! No, wszyscy kładź się na ziemię!
Co ja zrobię?
Na ziemię jak chcecie żyć!
Plagusie! No,
O nie!
Na ziemi Teletubisiu!
Plagusie, otwieraj nam sejf
Na ziemię!
O nie!
natychmiast, to napad!
Ja nie
Nie, nie, tylko
Otwierać
wiem, gdzie jest
nie to!
safe!
safe. Gdzie jest safe?
Szybko, a ten Admiros, trzymaj wszystkich na muszce, musimy się dostać do
Rany!
Dobra, ja ich tu
Nie,
sejfu.
pilnuję.
uwaga!
O!
Ej, tu kasjerka coś kombinuje.
Hutyszy, hutyszy.
Co tu robi?
No,
Jestem niewinną kasjerką!
Nie zabijaj mnie!
hajs,
Przewracać.
Mam, mam dwa koty małe.
hajs będzie nasz, haha.
Nie mogę zginąć.
Teletubisiu, nie ruszaj się!
Dobra,
Przepraszam!
Ja ich
Admiros, chodź po
Nie będę!
uspokajam!
hajsik!
Dobra, dobra.
Wiecie, kim ja jestem? Ja jestem spicierką. Nie jestem zwykłą kasjerką.
<laughs> Dobra, Admiros,
Właśnie patrzę z
O.
czekaj!
dachu. Myk!
Przepuść mnie!
To jest napad! <laughs>
Admiros! Ej, to Admiros, zawołaj obsługę, musi nam pomóc wyci- cały skarb wyciągnąć.
Dobra, idę po nich.
Uciekaj!
O
To tak wszyscy oprócz
Uciekać!
nie!
Pawła, wszyscy
Czekaj.
Uciekaj!
Paweł, Paweł!
oprócz Pawła do mnie!
Wszyscy, chodź tutaj!
Uciekaj! No zostawcie mnie!
Chodź tu, kasjerko!
Oprócz Pawła, zostawić Pawła, chodźcie i chodźcie tu wszyscy.
Patrz, patrz, patrz.
Bez
Dobra, już.
O
Wszyscy?
Pawła tylko.
nie!
O rany.
Czekajcie.
Widzicie?
Nie wiem, czy to się uda.
Dobra, trzeba to wypchnąć z tej...
Poczekaj.
Ej, bladii, chodź na chwilę tu, chodźcie na chwilę do głównej sali i będziemy robić, i pokażę wam, kim jestem.
Ej, diabeł, gdzie ty jesteś?
Patrzcie.
Diabeł!
Kim
No to już, patrz,
Kim
jesteś?
patrz.
jesteś?
Gdzie jesteś? Nie widzę cię.
Pa, chodź do głównej, patrz, patrz, patrz. Ha! Jestem spicierką! <laughs>
<laughs>
Wow!
To było niespodziewane.
O nie, to Spider-Man!
Spider
Terererere.
Spider-Man!
kasjerka!
Spider-Man!
Szybko uciekajcie!
Uciekajmy!
Spider-Man chce nam pokrzyżować plany!
Ej, on... On chce cały
Nie!
O rany.
hajs dla siebie zgarnąć.
O
Admiros,
Jestem
nie!
uciekajmy stąd!
Deadpoolem. Pa, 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 pa.
Admiros, uciekajmy, to Spider-Man!
Wybijam wszystkie szyby, bo jestem niegrzeczny.
Nie!
Co się dzieje,
Szybko,
Dobra, tu nas nie
typie?
odpalaj ten wóz!
znajdzie. Nie działa!
Odpalaj wóz!
Zamknięty jest!
Ła!
Co robi? Gdzie są kluczyki?
A, gonią!
Cholera jasna!
Tylko, tylko nie Spider-Man!
Gonią mnie!
O
Złap
Gonią!
nie!
Pawła!
Da się tam wskoczyć?
Gonią!
Ciekawe.
Kulu, ten teletubiś
Ciara! Ciara!
O, nie da się, nie możemy uciec!
Ej, nie możemy złapać Pawła.
No dawać go, złapcie go!
Chowam się w aucie!
Spider-Man! Dobra, Admiros, schowajmy się!
Spider-Man!
Mam cię!
Jej!
No nie, no.
No dobra, i tym
Brawo!
Dobra.
akcentem zaczynamy nasz odcinek. Elo, elo! Z tej
Tak.
Yo!
strony Kapitan Bladii. Dzisiaj sobie gramy w Payday dwa, a ze mną jest yy,
O.
<coughs> Spoko.
Paweł, Plaga, Admiros i Diabeuu.
Uuu.
O nie.
No.
Siemanko!
Coś nie pykło.
Nie he he.
Czemu nie pykło?
Yy, no, trochę nie pykło.
Wszystko pykło.
E, no pocha...
U mnie, ja już się zrespiłem. Kliknij guzik, spację.
Chyba ktoś się zrespił na mnie, a jestem szukający. Sorry, Paweł.
Co?
Nie, nie, to
<laughs>
Panie Pawle.
nie ja. Ja zginąłem od razu.
Aha, nice skok.
No właśnie, jak, jak się zrespicie na kimś, to od razu wpisujcie kill w konsoli, to wtedy...
Nice skok.
Nie no, Paweł, jesteś na mnie. Wpisz kill, ukośnik kill, ukośnik
Nie.
Paweł, jak,
A, przepraszam.
kill, tak, jesteś na mnie.
jak się respisz
A
Ciekłe.
na kimś, to wpisuj kill wtedy, to wtedy się
faktycznie.
No już szukasz, widzisz?
zrespisz ponownie.
O.
Dobra,
Yo.
Szukasz.
Plaga, tu nas nigdy nie znajdą.
Na pewno nie.
Dobra.
Oni są za głupi na to.
Dobra, dobra.
Oni,
Nie, nie znają
Paweł?
oni nie znają
tego.
Paweł?
podstawowych sztuk tego szukania.
Włączamy soundtrack i teraz robimy to na cicho.
Dobrze.
Dobra.
Piwnica to nie tutaj.
Cicho, Plagusz, nie pchaj się tak.
Kurde.
Nigdy nas nie znajdziecie w grze.
Ale nie, nie uważasz, że jestem za gruby na takie coś, żeby być po cichu?
Nie da się wejść. To niedobrze. Schować.
Co to się dzieje? Halo.
Gdzie?
O!
Cicho, cicho, Admiros, dawaj, cicho, tu nas nigdy nie
O.
Ciari, siema.
znajdą. Oni są za głupi, żeby nas tu znaleźć.
Czemu wy coś mówicie?
Nie mówimy.
Mam nadzieję, że mnie nikt nie widział.
Ja wiem, gdzie oni są.
A ej, Admiros, stój w
Oho.
Nie wiesz.
Jehe.
Przepraszam.
pozycji prostej. Stój w pozycji prostej.
A nie.
Nie ruszaj się, nie kucaj.
Hello?
Kurde, nie zadziałało.
A tutaj?
Nie ma ich tu.
Hmm.
A może tu? A przesuń się trochę.
Nie ma ich tu.
Admiros, przesuń się tu pod ten głośnik.
Dobra, Paweł, rozmnożyć się musimy.
Tak, musimy się rozmnożyć. To jest...
O, przepraszam.
O.
O!
O.
O!
O.
Hmm.
O, chyba nie.
O!
O, chyba tak!
O nie! O nie!
Paweł, stój, stój na dworze.
Dobra. Suwa się! O nie! Za późno! Jesteśmy zgubieni!
O nie!
O, o!
Ha!
Kurde, złapał mnie. O nie?
Hello?
Mam cię, piesiele.
O
Ja cię kręcę,
Hello?
nie, spadłem!
ale żeś to zrobił. <laughs>
Widzisz?
Hello?
Tam, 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 tam,
To taka dobra kryjówka.
O nie,
Ej,
tam, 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 tam,
jebnąłem o framugę.
Plaga, tu opa opanować ten bank!
tam, tam.
O, o! O, o, nie, panie Pawle!
Szybko, kamery cię zgwałcą.
Panie Pawle, nie!
O
Nie!
<laughs>
nie!
No typie, naprawdę.
Wracaj tutaj, grubasie.
Ścigał mnie!
Nigdy!
A.
O nie!
Zamknięte! Co to ma być?
One hider left. Gdzie jest Pararos?
Ała! O!
A, ty ty.
O.
Ała!
Złapany został.
Uderzyłem cię w cycka.
Pan Paweł mnie gonił, Teletubbies
Wygraliśmy!
Proszę bardzo.
złapał.
No ładnie, panie Pararosie.
To niedobry Teletubbies, nieładnie.
Złapałem cię.
Dobra, musimy poszukać tu takiej uniwersalnej kryjówki, Admiros, po której oni będą srać, ale ja
Uuu.
Jezus Maria, czemu za każdym razem?
szukam, więc...
Tak. Ty szukasz nicknych.
Uniwersalna kryjówka do srania.
Dobra. Ja mam miejscówę, chłopaki. Mam miejscówę i to bardzo dobrą.
Ultimate Shitting Horse.
Nie chcę nic mówić, ale to jest chyba najlepsza miejscówa pod słońcem.
Mówisz, że taka zajebista super
Tak.
Dobra, obstawiam, że jesteś
miejscówka?
Admirosie, nie radzę sobie.
tutaj. O, nie ma go tutaj.
Admirosie, nie radzę sobie.
Dobra, tak mówisz, to tak zobaczymy, jak będzie faktycznie.
Nie mam gdzie się schować, tutaj się nie da chować.
Ej, da się zamykać drzwi za sobą?
Da się.
Chyba nie.
Da się, da się. A, to już wiemy, gdzie jesteś.
O.
Czyli w sejfie.
Dobra.
Dobra, idziemy tam.
Nie da się zamykać drzwi.
<laughs>
<laughs> Ratujcie, Teletubbies chciał mnie. No.
Zgwałcić? Dobra, nadchodzi
Tak, zgwałcić.
No tak to już z tymi tele,
ratownik
Zwa...
teletubisiami.
pieseł.
Zaucić, zaucić chciał mnie.
Nie. Chciałem sobie
Szuku,
Aucić?
przytulić cię chciałem.
szuku, szuku, szuku.
Chcia, ch chciał cię zaucić?
Chciałem cię przytulić.
Szuku, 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 szuku.
Chciałem przytulić tylko.
Szukać to każdy może, a znaleźć to już nie ma komu.
Pamiętajcie, Teletubusia nie widzicie, on jest niewidzialny.
Mo- możesz e, ułożyć z tego piosenkę ska, Pawełku.
No.
Znaleźć to, szukać to każdy może, znaleźć to nie ma komu.
Szuku.
P, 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 p. Nowy hit.
Ale poczekaj, ja to
No.
No nie?
śpiewałem?
Zrób to fit Master Człowiek na przykład.
Poczekaj, ja to zrobiłem?
O nie!
O rany.
<laughs>
Kogo
Trochę
Jakie wejście
znalazłeś?
przypał.
zrobiłeś?
Trochę przypał. Trochę przypał.
<laughs> Wracaj tu, tchórzu! O ty, jest!
Nie ma szans.
Kurde, a ja się...
Ale żeś zrąbał!
Ja oba...
Jaki przypał. Wyszedłem sobie, a tu y, szukający, nie?
Widzisz?
Ej, ja w ogóle cię nie zauważyłem, tak dopiero
Fuck.
Na pewno mnie znajdziecie, bo
coś tak,
Dobra.
A.
mi antenka wystaje.
coś tak pękło. Ale dobre miejsce, nie spodziewałem się, Plagusie, że jesteś taki przebiegły.
No. O nie. Mogłem tego nie rozwalać.
Ej, mnie to na przemian, albo antenka, albo gruba dupa wystaje, wiesz?
Tak?
<laughs> Tak to jest, jak jesteś
Słabo.
Dobra, ej Plago, musimy się rozmnożyć i ich
grubodupny.
Grubodupny.
poszukać.
Nie musicie, w żadnym wypadku, nic nie szukacie, proszę cię.
Dobrze, tak zróbmy. Ja myślę, że Paweł na pewno nie jest w pokoju prezesa.
Nie ma mnie! Nie ma mnie!
Gdzie może być Paweł? Nie wiadomo.
Gdzie może być? Gdzie on może być?
Gdzie może być? Haha!
Ała!
Idźcie, idźcie za grubą dupą.
Złapany, oszukany. Ej, mam pomysł, Paweł. Stój tu na chwilę na tym autobusie.
Tak?
Przy
Uuu.
To mnie nie znajdziecie nigdy.
autobusie stój.
Tak?
Patrz na to.
Albo wiem, albo wiem.
Zobaczymy.
Patrz, ale dobra miejscówka na przyszłość.
Ale mam miejsce.
No.
Tu, no pójdziemy tu
Uuu.
Ale i tak cię złapią.
nas... Nie złapią mnie, nie mają jak.
No tutaj do góry podskoczyć i kliknąć.
A poczekaj, mam jeszcze lepszy pomysł.
Ja mam, ja mam najprostszą, najciemniej pod latarnią u mnie szczególnie.
Chodź tu, panie Pawle. Chodź tu, panie Pawle. Tutaj stóń.
Hmm.
Mówisz?
Mówisz?
Tutaj stóń.
Tutaj?
Stój tutaj.
Może faktycznie tak jest.
No stój tutaj.
Możliwe, że tak jest. O, znowu nie szukają.
No.
Że, żeby wam podpowiedzieć, widzę właśnie Pawła i tego.
Poczekaj, stój, nie ruszaj się. <laughs>
Dobrze.
Hmm, to może się udać.
Może się udać.
Widzę Plagusa, który wchodzi do budynku.
Widzę tylko... Widzę spód psa.
<laughs> Pomyślimy o tym. <laughs> A nie, panie Paweł, mam lepszy pomysł.
Dobra, dobra.
Stań tutaj, o tu stań.
Ej, co wy robicie, chłopaki, tam?
Ej, zacznijcie szukać ludzi, a nie miejscówek może, co?
Yy, szukamy was.
Jeszcze minuta i wygram. He, he, he.
<laughs> Szukamy was.
Może to jest lepszy pomysł.
<laughs> O, cicho, nie ruszaj się. O, no to teraz to jest O P.
Dobra, przynajmniej widzę, gdzie się
No nie.
O nie,
próbujecie schować.
Dobra.
bez sensu.
<laughs> Wejście od dołu.
Co za, co za
Spoko.
Serio?
śmierdzi dupce, no.
<laughs> Nie no, to dobra opcja była, dobra
Dobra.
Nie no, zamiast szukać ludzi, to się bawią.
opcja była.
No.
Nieprawda, szukamy was. Dobra, stop.
No, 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 właśnie widzę, jak ich szukacie. No, no szukacie bardzo mocno.
Stop, szukamy was. Mówię, mówię wam stop, idziemy was znaleźć.
O ja, ile tu jest
Nigdy mnie nie
Ha!
miejscówek.
Eee, czy można, czy
Jest i
znajdziecie.
można...
Admiros!
Zatrzymaj miejsce.
Nie.
Zatrzymać czas.
Ej, Admiros, łap go!
Zatrzymaj czas.
Wpadłem Pawłowi
Dobrze, panie.
Gdzie był Admiros?
na głowę.
A?
Złapany
Where is
Ja na dachu.
został.
Na billboardzie.
Pararos, Admiros?
Ej, ale muszę przyznać, że całkiem dobra miejscówka, muszę przyznać, co nie?
Widzisz?
Mhm.
No.
Teraz gdzie jest, gdzie jest
Ja tam byłem nawet.
Najlepsza, najlepsza bogów
diabeł?
Mnie nie
kryjówka.
Hmm, pomyślmy.
znajdziecie, nie ma szansy, proszę cię.
Nie ma szansy?
Nie ma szansy?
Nie mów, nie mów hop przed ziób.
Heh.
<laughs>
Nie ma
Przed siup.
Nie mów, nie mów, nie mów, że pięć sekund zostało i nie, nie ma szansy.
szansy. To jest?
No, trzy sekundy to dużo czasu.
Bo nie uwierzę ci.
Ej, faktycznie to nie znaleźliśmy. Gdzie ty byłeś? Chłop, łobuzie.
Gdzie był?
Za tobą, bladii.
O nie.
Tam z tyłu, aż tam się ukrył.
Jak za nim?
No nieźle.
Paaa!
Miałem tam poszukać. Ej, kurde, miałem tam poszukać, ale czasu
Oj.
Padaba.
mi starczyło.
Dobra, czas się schować.
Dobra, Admiros, chodź za mną!
Padaba.
Admiros, Admiros, szybko.
Wow, ale ultimate spot.
Dobra, ja wiem, gdzie ty chcesz się schować, bo widziałem.
Tak?
No.
Tylko że tam nie wejdą dwie osoby.
Uhu.
Wejdę, bo mam plan.
Hmm?
<laughs> To idź za nim.
Zaraz was znajdziemy.
A, dobra.
Diabeł, mam plan, bo, bo ogólnie czegoś nie przewidziałem.
Będziecie porobieni.
Chodź tutaj.
O!
Chodź tutaj.
O!
Ale cicho, diabeł, nic nie mów.
O, jak przytulnie.
O.
Nic nie mów. Dobra.
Teraz, cyk. O.
A, a kto szuka?
Paweł?
Czemu, czemu to zrobiłeś, Bladii?
O nie.
Co zrobił?
<laughs> Ej, ale wiecie, że Paweł wie, jak tu wejść chyba.
Nie no, co ty. Ej, tu nie ma jakiegoś ukrytego, tajnego przejścia, zejścia? Coś?
Jest.
No siema, jo. O.
Mają?
Dobra, ale Paweł nie znajdzie
Nie, no co ty?
Dobra, cię, cię,
Do,
nas, bo Paweł nie wie, gdzie
schowajcie się,
do sejfu jest tylko
szukać.
schowajcie się.
jedno wejście przecież,
Weźcie się, schylcie.
Ej, zobaczcie, Paweł, cicho, cicho, Paweł nie wie,
Admiros.
Dobra.
jak tu wejść. Nie wie, jak tu znaleźć nas nawet.
Ale tu jest ciemno strasznie w tych
Ale Paweł nas nie widział chyba w
Ciemno to u ciebie
podziemiach.
ogóle, wiesz?
jest, wiesz gdzie. W dupie.
W domu.
<laughs>
Dom.
W Radomiu. <gasps> Bla, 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 bla.
Ha! Jak się wystraszyłem. O kurde.
Ło.
Nie, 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 nie! Fuck!
<laughs> Jeden uciekł.
Piąteczka.
Złapać go!
Serio ktoś uciekł?
Uciekł dziad. No!
Jesteś otoczony, Admiros!
Jak to możliwe?
Admirosek!
Nie, nie, a, samobójstwo.
Stać w imieniu prawa! <laughs> Ale nas wystraszyłeś, panie Paweł.
Wow.
No nieźle.
Wow.
On tak udawał, że nie widzi nas.
Ale pan Paweł... Ale pan Paweł był jedyny, który...
Udawałem, udawałem.
<laughs> Ja cię kręcę, ale nas
Stać w
O nie.
oszukał.
imieniu dupy.
O nie, jestem szukającym.
Ten Paweł to jest jednak przebiegły.
Widzisz?
Stać w imieniu dupy, to mi się podoba, dobry tekst.
Ale ciemno, nic nie widzę.
No widzisz?
Poczekaj, musimy pomyśleć nad nową, uniwersalną kryjówką.
Proszę bardzo.
No chyba coś
Totalnie.
Hmm.
znalazłem fajnego.
Pytanie tylko, czy istnieje coś takiego jak super uniwersalna kryjówka.
No, no, na pewno.
Kurwa mać, tu się nie da wejść.
Mhm.
O kurde, tu się...
Dobra, ja już mam swoją miejscówę. Teraz czekam na rozwój sytuacji.
Mam jeszcze jedną, ale tamta jest taka easy win, więc nie chcę tam wchodzić.
Yy, aha, dobra. Myślałem, że zginąłem.
Mhm. Mhm. Mhm.
Zaraz was znajdę.
Tu, tu, tu.
Hm, Admirosku,
Tu.
Tu, tu, tu. To Admiros szuka?
ty nas znajdziesz?
Ha.
Bez przesady.
Hmm. Gdzie oni są?
Szanujmy się.
Już jedzie po ciebie policja, Admiros, słyszysz?
Admiros, policja jedzie.
Po was jedzie policja.
Za te bluźnierstwa. Koniec nienawiści w sieci.
Tak. <laughs>
O!
Wpinamy pana do pudła z nim.
Wiem, gdzie jest Pararos, wiem, gdzie jest Pararos.
Gdzie jest Pararos?
Tak?
O! Oj, oj, nice spot.
Nie ma mnie.
Ni nice cock.
O. Nice kak.
Nice cock.
Ej, nice skoki.
Haha, nigdy mnie nie znajdziecie, tyle wam powiem.
Co to?
Ty.
Bladii, co tam kombinujesz?
Złapałeś go?
Haha, co ja kombinuję, to mało powiedziane.
Może wejdę wyżej, żeby mieć lepszy widok.
Ale powiem wam, że po prostu w życiu mnie nie
Dobry pomysł.
Mam
Teletubisia to nie znajdziecie chyba.
znajdziecie.
bardzo dobrego spota. Wow, nice.
Też mam fajnego spota, cieszę się z siebie.
A ja tu mam takiego spota, że się zestracie.
Cieszę się, że się mam.
<laughs>
Hmm.
Stój w imieniu dupy!
I to nie jest kibelek.
Panie Admirosie, co pan robisz?
Hmm.
Pararosu.
Rozglądam się, ale nie widzę was nigdzie.
Ktoś jest bardzo blisko mnie.
Ty, ty masz nas, nas szukać, a nie rozglądać się.
No właśnie.
Bloody, Bloody, podskocz!
Rozglądać się to może za dziewczynami.
Nie, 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 ja
Hmm.
<laughs>
jestem ukryty tak, że mnie nie widzisz, na pewno.
A no to Plagus jest w takim razie.
To więc
To ja jestem.
Może być Plagus.
jakby, jakbyś znalazł Teletubisia, to go nie widzisz.
Podskocz!
Nie. No skaczę i co?
Tak, to jesteś ty, to jesteś ty. No, widzisz?
Nie, totalnie nie mogę was znaleźć.
Patrz, skaczący trójkąt przez ścianę.
Ale się, ale zrobione.
A gdzie ty jesteś?
Obok ciebie.
A, przez ścianę. A, to siema, jo.
Ej, w życiu nie
Chodź do mnie, zobaczcie, jak tu jest fajnie.
No tu też jest zajebiście.
znajdziecie mnie.
Tu jest fajniej.
A nawet jak znajdziecie, to się w życiu do mnie nie dostaniecie. Tak się dobrze poukrywałem.
Hmm.
Na, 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 na.
Hmm.
Cześć. O, hello.
No jo, pa.
Aha!
Pyk.
Nie ma mnie! Czekaj!
Uhu, uhu.
Dogadajmy się chwilę. E, więc tak.
Tam jest lepszy spot.
Tak? To idziemy, chodź.
E, ja, ile chcesz, ile, ile, ile mam ci zapłacić?
Pomożesz mi szukać.
Dam ci coś.
Yy, milion.
Patrz.
Milion ci dać? Czekaj, patrz, mam jakie, jakie grube
Ale Paweł to wchodzi w ciemno, Paweł jest
Myślisz,
kieszenie
Wow,
że jak
mam.
bogaty.
Mam grube
weźmiesz rączki
fajne.
kieszenie, zobacz.
do tyłu, to ci to pomoże? Nie.
E, mieścimy się? No mieścimy.
Ty.
Ła,
W życiu mnie nie znajdziecie, tak
Tak.
ła, ła,
się
Teraz jesteś ze
uderzył mnie, uderzył mnie.
poukrywałem.
mną.
<laughs>
Luigi.
Troszeczkę, troszeczkę się przepychamy, ale jest okej.
Skoro w życiu cię nie znajdziemy, no to trudno.
Troszeczkę. A weź skocz mi na głowę.
Ale patrz, można zrobić tak.
Pa.
Pyk, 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 pyk.
Skocz mi na głowę.
No dawaj.
Okej.
Ale patrz, możesz wejść na ten, pyk, pyk i na mnie.
Proszę mi na głowę.
Hop!
Pyk, pyk.
O, nice, it's working, man.
O, M L G, patrz, nice skok.
No i mamy drzwi.
Hmm.
Hmm, pomyślmy.
No i nas nie, nie witu, nie słuchaj.
Powodzenia, chłopaki.
Ale nie no, nie wierzę, że taką kryjówkę zrobiłem i wy nawet nie, Admiros, nie ośmieliłeś się mnie znaleźć. Ale czuję się, czuję się zdewastowany przez to, że tak się po prostu...
No nie. <laughs>
Zdewastowany.
Zdewastowany.
Zdewastowany się czuję.
Naprawdę.
Zdewastowany.
Za bardzo się schowałeś, no co poradzić.
No nie wierzę, tyle po prostu namęczyłem się, żeby to
No.
No bez jaj, no.
zrobić, a ty nawet...
No dobra.
Ty nawet... O kurde, Admiros! Stop, pokaż to Admiroskowi, pokaż to Admiroskowi!
Ej, co to mnie kopnęło, plaga?
Po,
Nie wiem.
<laughs> Co pokaż?
po, Paweł, odsuń się, zobaczymy, czy on mnie znajdzie.
Prąd?
Patrz.
Dobrze.
Prąd cię kopnął?
Ej, Admiros!
Wiem, że gdzieś jesteście na dachu, ale nie wiem, jak się do was dostać.
Ty chcesz się bić, kurwa?
Admiros, ale ty mnie nie znajdziesz, jestem w środku budynku.
<laughs> Przestań mnie bić, Piotrek!
Normalnie.
Gdzie tu są schody?
Nawet gdybyś mnie znalazł, to i tak byś mnie, byś mnie nie zrobił.
Ty, no bo z dwóch kilometrów słychać, stary, jak się
Paweł mnie
To dobrze.
tłuczemy w tym rogu.
znalazł! Ej, do pa...
pięć sekund.
What the fuck?
Wow! Co to było?
What the fuck?
Co tam się dzieje?
To na dachu jesteście, cwaniaczki.
Nie rób tego, panie Pawle, co pan robi?
Widzisz to?
Ale tu jest faza, nie?
Co? No, no, dobrze.
Stary! Stary! Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz!
Wygraliście.
Co?
Co tam się wydarzyło?
Jeszcze raz!
Ej, następna runda grzejemy to, nie?
O stary, patrz!
Jak będziemy. Nie mów nikomu!
Widziałeś to?
Nie mów
Co?
No nie, ja jeszcze
nikomu!
Co
szukam!
Nikomu nic nie mów!
zrobiliście?
Nie zgadzam się. Nie zgadzam się, że ja jeszcze szukam.
Jesteś uciekającym?
Tak!
Ja jestem szukającym.
To biegniemy tam.
O
Idziemy, o!
O stary.
nie! O nie! Ja wam to
Ale...
Idę z wami, będę was
policzę. Idę was...
Kurwa.
śledził.
Paweł, musisz to, musisz nam pomóc z tym.
Dobra.
Bardzo panu ci pomóc.
Ja!
Dobra.
Zaraz was skopię dupę i skoczycie.
Dobra.
Właśnie, co oni kombinują?
Ja pierdolę, to jest, to jest coś nie do
Co tu się dzieje?
Dobra, dobra.
zrobienia.
Dobra, Paweł, chodź.
Czyżby Blady nas nigdy nie znalazł?
No, idę.
Stań tutaj, w tym rogu, tu, tu, tu.
Tu?
Za, no, stań tam i poczekaj, ja zaraz na ciebie wskoczę.
Nie zdążycie to.
Dobra. Patrz do góry i bij. No. O, dzięki.
Jeszcze raz, musisz naciskać. Eee, cały czas naciskaj, na parkę.
No, no stop.
Czekaj. Muszę go trafić, wiesz?
Czekaj.
Blisko.
Paweł, ja już skoczyłem tam raz.
O, o. Uwaga, uwaga!
Szybko, szybko!
Jestem.
Paweł, dawaj!
Uuu.
Podbijaj mnie! Podbijaj mnie, szybko, szybko, szybko!
Nara, nara.
Paweł!
I, nie.
Ale po...
Nie!
Wybiliście!
Ja znowu nie trafił.
Wybiliście naprawdę!
<laughs>
O nie, patrzcie gdzie jestem.
Ej, jakie... Ale numer!
Ale, ale M L G to jest...
Że takie...
Ej,
Że to na
Ej, że takie
spoko, nie?
każdą mapę będzie działać, nie?
triki da się robić?
Chcę
Chyba tak.
Czaisz?
Nie sądziłem.
jakoś bić.
Bijesz...
Ej, chodź, chodź na chwilę, panie Pawle, spróbujemy
O.
No.
O nie.
tutaj.
To jest faza, nie?
Weź stań tutaj przy ławce.
Ej, to nie jest
Tam na górę można.
Skoczę na ciebie.
zbyt O P, nie wydaje wam się troszkę?
Sko- nie, kurde, ziom!
Bardzo, ale wiesz.
Niżej od ławki.
O kurde, i
Dobra.
Ej, no it's so
bij go.
I wybij mnie.
O P, że to jest masakra.
O kurde! Ale wybij mnie tak, wiesz, bliżej tego musisz być, rogu.
Daj, Paweł.
Dawać.
O, prawie. Wow, <laughs> mnie rzuciło.
Ej, powinno się dać jakoś podawać rękę jeszcze, przecież to by było już w ogóle zajebiste.
No.
Poczekaj, odsuń się, odsuń się, odsuń się,
Tak, tak, to nie za
Dawaj, skacz.
Plagus, bo
duże rzeczy piszą?
Już?
zasłaniasz. Dawaj.
Ale jestem na dole przecież.
No.
O, lipa.
No.
Ej,
Może bliżej stanę.
Lipa.
przysuń się trochę, panie Pawle, bo strasznie daleko pan jest.
Właśnie, właśnie tak, o.
Przysuń się, o.
Tak?
Okej.
No.
Hop. O.
No. Hop.
Nie mogę na niego wskoczyć, bo mnie przepychasz cały czas, kurde.
No.
Przepychacz.
Dawaj.
Dawaj, Plagus.
Te, za, za blisko stoisz, widzisz? Odbija cię.
Ja ci, ja mu pomogę.
O, o.
No.
Daj.
Hmm.
Oj, nie, musisz mocniej dużo
To ich nie ma.
Dobra, czekaj.
uderzyć, wiesz.
Wejdź na Pawła. Teraz wejdź na Pawła.
Weź na Pawła.
Teraz na mnie.
Ło!
Wejdź na Pawła.
Dawaj.
A...
No ja was nie znajdę, ej,
Bo musisz wskakiwać. Skacz na ławkę.
No.
kurde.
Na Pawła.
Dobra, suwa się, po prostu widzę, że ktoś tu nie ogarnia. S...
No.
Paweł,
No i to ja was nie mogę
No.
chyba nie, nie ogarniasz tych
znaleźć.
O, odbiło mnie od
No.
O Jezus
uderzeń, cicho.
tego, nie.
Maria.
Dobra, wejdziemy, wejdziemy na tego. Na... Diabeł, nie rusza się. O kurde!
No.
O, teraz to już poleciał, nie?
No dobra, tylko trochę krzywo, co nie? Nie byłem przygotowany.
<laughs> Tak krzywo.
Co wy tam kombinujecie, ej, halo.
Dawaj.
Hopa!
Ło, poleciał. I o to chodzi.
No i co? Woohoo!
Nice, Paweł.
No.
<laughs> Ej, to to zamontował kibel, widziałeś to?
Dobra. Ja też.
No widzę, co tu robi kibel.
Dobrze, nie, nie, nie skacz.
Dawaj.
Stój, na, stój mi na głowie.
Dobra.
Ej, ale O
Które ten, w lewo?
No.
P.
Twoje lewo, o.
Nie.
No, teraz podskocz, no, teraz.
Jestem.
No siema.
Cześć!
No piątka, wariacie.
<laughs> Piąteczka, Paweł.
Dawaj, skacz!
Akurat zdążył, nie? O, kibelek tu jest.
Skacz, Admiros.
O kurde.
Dobra.
Na ławkę.
Ej, właśnie zaraz nie zauważyliśmy, że to jest kibel.
No.
Można, można klocka przywalić, jak ktoś
Na ławkę, o.
No.
I na mnie.
się boi.
Ale...
Ej, mam pomysł, chodź tu diabeł już na chwilę. Diabeł,
O,
Nie mogę
Czekaj, czekaj, czekaj.
wejdź tu troszeczkę ni- Diabeł, zejdź tu
jeszcze tu się da.
No, Admirosie, no, nie przesadzaj.
troszeczkę niżej. Wejdź, zejdź tutaj koło kibla.
Jeszcze wyżej trzeba.
Już byłem, już byłem.
O tu, stój, stój tu w rogu. Stój tu w rogu.
Dobra, i ska skacz, no.
Dawaj teraz.
Ej, bo oni się podrzucają, chłopaki.
Dawaj, dawaj, diabeł!
Wow!
O nie, o nie,
Dobra.
Woohoo!
o nie, o nie, on tu
Da się?
Dobra.
jest, on tu jest.
<laughs>
<laughs>
Pa! Sza! Pararos, pararos, pararos.
No. Chodź tu, panie Plageuszu.
Haha, wielka ucieczka!
Ej, no debile, nie zeskakiwać, przecież Plageusz jest tam.
Dobra, masz plagę.
Chodź.
O nie, spadłem na
Czekaj.
Złapię cię.
dół.
Dobra.
O nie.
Ugryzę cię, jestem złym teletubisiem.
No nie?
Czekaj.
O nie.
Stój, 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 stój.
Zjem cię.
Tu? W kibelku?
Pa, pa, pa.
No, czekaj, daj mi wskoczyć na górę. Patrz.
Parara. A czas leci, nie? A ja uciekłem.
No nie?
I patrz. Stój, stój tu, stój, stój, stój.
Paweł mnie nie złapie.
I teraz. E.
O, jedny, jedny.
Woo! Nice!
Pięknie.
Ej, to jest prze O P,
Nigdy mnie nie złapiecie!
Ugryzę cię, zobaczysz jeszcze.
nie?
<laughs> Ej, to jest dobry trik.
Tu jestem, po drugiej
To jest dobra
Ej, tyle w hide and seek
stronie!
opcja.
gramy i dopiero się skapnęliśmy.
Wiesz, jak ja się zdziwiłem, wiesz, jak się, wiesz, jak ja się zdziwiłem z Plagusem, gdy on mnie tam paczowaliśmy się dla beki i nagle tak
No, a tu
No
wyskoczyłem w
nagle fru
nie?
kosmos.
poleciał, nie? To było dobre.
No nieźle.
O nie, chyba utknąłem w pułapce.
To myślę, że to przeniesie rozgrywkę na nowy poziom.
Cześć,
<laughs>
Gdzie jest ten?
Bladi.
O!
Tutaj, Admirosie, byś
Załatw go.
Tu
złapał tego pana
Już, już go łapę,
jestem!
tutaj.
rozpędzam się i go łapę, z- zadupala.
Nigdy tu nie doskoczysz.
Admirosie, co ty robisz?
Bloody!
Paweł potrzebuje wsparcia na dole, ale nikt mu nie
To czekam, to diabeł tam jest
Bladeuszu?
pomoże.
najwyżej.
Bladeuszu?
Nikt nie zeskoczy
No.
Trzeba plag plagę,
na dół.
Stój!
trzeba, plagę trzeba złapać.
W imię dupy!
Nikt nie zeskoczy na dół.
A czemu plaga?
<laughs>
Nie
O kurwa.
Bo ja uciekłem
Plaga tu jest na
przeskoczysz przez tą
Pawłowi.
dole.
przepaść.
Tutaj zobacz.
A
Jak nie
Tak, dwóch.
tu jest.
przeskoczę, gościu, patrz.
Ja myślałem, że on skoczył.
Siu!
No siema.
O
O,
Nie, no co ty, wariat.
kurde, przeskoczył.
o.
<laughs> Tak,
O nie.
Pa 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 pa
idziemy po niego, chodź.
Diabełu, stać w imieniu prawa!
pa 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 pa. No nie!
<laughs>
Stój tutaj.
Wygrał! W sekundę ostatnią!
Co?
Ale chamstwo!
Uuu.
Oszukaństwo.
To było dobre. Uhu.
Ale kurde, ale numer po
Uhu.
Oszukańcze to było.
Co za krzyki.
prostu.
Dobra
To wróciłem się jeszcze.
Nie no.
gierka, nie? Podoba mi się.
Ej, yy, Admiros.
Ja chcę jeszcze raz, chodźcie.
Dobra.
Ej, to właśnie wrzuciło Hide and Seeka na nowy poziom.
No ustaw.
Paweł!
Albo nie tu, musimy poznać lepsze miejsce.
To Paweł, teraz ja.
Dobra.
O, to dawaj.
O, tutaj, nie, albo
Skakuj.
O,
Muszę też
tak,
tu może,
zobaczyć tam.
chodź tutaj.
tu, tu, tu.
Czekaj chwilę.
Kratki? Zobacz.
No tu dawaj, przy murku.
No.
Czekaj.
Tutaj.
Wow! Nie, nie, poczekaj chwilę.
Tu, przy tym, przy płocie.
Musisz podskakiwać, no wchodź.
To dawaj.
Nie wiem, czekaj chwilę, ja ci powiem, jak tylko ustawię się.
Dobrze byłeś.
Dobra, teraz no.
Poczekaj, ale musisz tak, wiesz. Yy, dawaj.
Kurde.
O, dobra, teraz.
E, ale ląduj na mnie.
To nie jest takie proste.
<laughs> Co tam się dzieje?
Pyk, skaczesz
Woohoo!
Leć!
i leć.
O.
I brawo.
Rzuciłem psa na dach.
O, dziękuję.
Uhu.
<laughs>
Jak się tam czujesz?
No jak, no jak nieźle, to jest takie ładne miejsce, muszę przyznać.
O, kibelek tu jest.
No jest tam kibelek, jest.
Jakby się tam dostać? Chyba się nie da.
A, ja tutaj chowam się tak normalnie.
Hmm.
Normalnie się schowasz?
Normalnie, schowasz się?
O.
Piotrek, trzy, cztery.
Admiros, chodź do mnie!
Nie wiem jak, nie da
Jo, siema. Chodź.
Halo?
się.
<laughs> Ale to faktycznie przeniosło rozgrywkę na nowy poziom.
Tak.
Muszę przyznać.
Tak, zupełnie nowy poziom rozgrywki się zrobił.
No.
No.
Admiros, ty...
Nie ma mnie.
A ty, Admiros, jeszcze nie szukasz?
Nie ma mnie.
Nie, jestem chowającym się.
O nie, o nie.
O.
O, super.
Dobra, chodź.
No, jak cię nie ma?
Chodź, dorwiemy Pawła.
Teleportacja!
No, no, no.
Nie,
Gdzie jest Paweł?
Na sukces.
nie.
Nie wiem, <laughs> idziemy po nich.
Dobra, idziemy dalej, Admiros? Chodź, pozwiedzamy.
No, pozwiedzajmy troszkę tutaj.
E, ale,
Właśnie gdzieś oni, oni na dach to wskakiwali, wiesz?
To jest całe miasto, ej, co to jest?
ale we dwóch skoczyli, to to jest normalne jakieś wejście. Bo jak?
Hmm.
O
Hmm.
Chyba że Paweł im pomógł.
kurde.
O, to już jest koniec.
Nie, nie pomógł im. Był ze mną.
Paweł nam pomógł.
On był ze mną.
Nie,
Nie, ja już jestem z nim przecież.
Nieprawda.
no co wy, to jest normalne wejście.
Chodź, wrzucimy się.
Ej, może tędy tu idziemy, czy nie?
Wow.
Ja już tam przecież z tymi, z nimi jestem.
Mówisz do tej do, do ciężarówki?
Trzeba z góry zobaczyć.
Ej, pa... No właśnie zastanawiam się, myślisz?
Tutaj, patrz. Ziom.
No nie
Hmm.
O.
wiem.
T P U.
Dobra, możemy pozwiedzać, chodź, co tam?
Chodź.
Dobra. Jolo.
Wow, jak pieseł skoczył.
Ała.
Dawaj.
Au.
O, jak tu klimatycznie.
No, klimatycznie tu jest, nigdy, nigdy tu jeszcze nie byłem.
Woo! Pa, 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 pa.
Go!
Miejsce.
Hmm.
Czy oni są tu gdzieś?
Ciekawe.
Gdzieś na pewno są.
Hmm.
Właśnie z
Gdzie
Paweł tam nas
tej, z
możemy...
widzi.
tej,
Ej, chodź, pozwiedzamy
<laughs>
stro- z tej strony ich
te hangary.
Ja pier...
nie widzę, stary.
Ale jak oni we dwóch weszli?
No normalnie wskoczyli.
No tu się nie da, tutaj mało co można zwiedzić, wiesz?
Ej, widzę tego, Pawła.
Oni są chyba, oni są chyba z drugiej strony,
To jest normalnie wejście.
Jak wy
wiesz?
Ej, Paweł!
weszliście?
Nieźle.
No Admiros musiał normalnie wejść.
Ej, Paweł, chodź, ustawimy się.
A gdzie, gdzie ty go widzisz?
Ej, idźcie do Pawła, tam gdzie jest Paweł.
Nawzajem się...
<laughs>
<laughs> Pytanie, czy wiedzą, gdzie teraz jestem?
Ej, cicho, cicho, ej, cicho, cicho.
Ej, X D! Ej, nie da się stąd zejść!
Ej, idźcie tam, gdzie jest Paweł.
Uuu.
Idźcie tam do Pawła.
Do Pawła idźcie.
Idźcie do Pawła.
Dobra, już mogę.
No, no.
No, no, no.
Wiecie, tam gdzie było ta drabiny były, to tam jesteśmy, tutaj.
No.
Siemanko.
No, siema.
Elo.
Jesteście bardzo wysoko, widzę.
Siemanko.
Jak wy tu weszliście?
No. <laughs>
Co? Jesteście za mapą?
<laughs>
Co?
No elo.
Jakie
Elo, elo.
To jak oni tam weszli?
spryty.
Ale wszyscy we trójkę?
No to elo.
No nie.
No nieźle, ale ich wykiwaliśmy.
Patrz, gdzie weszli, widziałeś?
Właśnie widzę.
Dzień dobry.
Chodź, przerzucaj się.
Tutaj jesteśmy.
Ej, da się tam wejść?
Chodź na murek.
Tędy da się wejść.
Jakoś weszli,
Dzień
Chodź tu.
jakimś...
dobry.
O.
Zwykłym przejściem
<laughs>
Chodź, chodź, chodź.
jakimś, chodź.
Wiesz co, mi się wydaje, że będzie dało się wejść na tekstury tutaj.
Jaka walka.
Chodź pode mnie.
No.
No.
Nieźle kombinujecie tam.
Zaraz.
Nie.
Kombinatorzy.
To, to, to jest, to zrobię stąd, patrz.
No, no, nieźle kombinujecie.
No jakoś normalnie tam weszli.
To musisz...
Mi się
No, dawaj.
Hmm, jak to
wydaje, że tam po tym murze
Dawaj.
fajnie.
poszli.
Dawaj. Nie, nie da...
Wow.
O!
Hello!
Eee.
Is it me looking for?
O kurde.
<laughs>
O, o.
I can see it in your eyes.
O, jak mi przykro.
Dobra, ja spadam.
O.
No niedobrze, niewiarygodne.
Eee.
<laughs>
Nie da się tu przejść.
O, tam jeszcze chyba Admirosek jest, widzę.
Admiros, uciekaj! Uciekaj,
Dawajcie go.
Nie!
Admiros!
Go, go!
Ratuj się, Admirosie.
Ucieczka!
Gońcie Admirosa!
<laughs>
O ty, Admirosie wstrętny.
The hiding
Ej,
Jej!
queen!
wygrałem!
Paweł, brawo!
Jej! Brawo!
Jej!
Skok na maskę!
No nieźle.
Hmm.
Ej, ale muszę przyznać, że takie O P to się zaczyna trochę robić
Pyk. No.
No i ale zajebiste to jest.
jednak. Nie, no jest fajne, co nie?
Teraz każda mapka, każdy będzie
Spoko opcja.
O, będę szukał.
skakał, co nie?
Chłopaki, ja szukam.
Ale z tym wybijaniem się to jest nieźle.
No co, panie, panie pieśle?
Muszę przyznać, nikt się nie spodziewał, że to będzie takie, takie mistrzowskie.
O!
Nie?
Takie misiowskie, no.
Ej, który sektor jeszcze nie sprawdzony był, Paweł?
O kurde.
Paweł, jeszcze tamten sektor chyba nie sprawdziliśmy, co nie? Chodźcie.
To pech.
Mhm.
Sprawdzić, który sektor jeszcze był niesprawdzony?
Ej, widzicie mnie?
Ten?
Patrzcie.
Hmm.
Jasne, że tak.
Oczywiście, że tak.
Dobry spocik, nie?
Mm-hmm.
<laughs> Jaka kryjówka zwykła. No dobra, stoi tu.
Kryjówka.
Taka zwykła
Ninja.
O
kryjówka.
Chodź,
Wrzucić was gdzieś?
nie.
chodź, chodź, Paweł. Chodź, chodź, chodź.
Ja mogę was gdzieś wrzucić?
Idę, idę.
I ja sobie pójdę do tamtej kryjówki.
Dobra, jolo, wrzucimy się sami. Chyba, jeśli się da oczywiście. Ten, nie, nie wiem, czy się...
Dobra, tu mnie nikt nie znajdzie.
Poczekaj. O nie, tu jest złe
Tutaj?
Musiałbyś...
miejsce. Tu jest, musimy, musiało być jakieś podwyższenie.
A, o to ci... Ale to... Kurde, no to tutaj nie zadziała.
No, no.
Oh shit. Dobra, tu mnie nikt nie zobaczy.
Musimy być teraz czujni, ponieważ wiadomo co, jak to wygląda sytuacja.
Wiadomo, wiadomo.
Hmm.
Czekaj, ej, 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 tu, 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 patrz. Można...
Nie, chodź tutaj, chodź tutaj,
O, patrz, patrz, patrz,
Ja tam już mam swoją
chodź tutaj, chodź
patrz, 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 patrz.
kryjóweczkę.
tutaj, chodź tutaj, diabeł, diabeł, ale diabeł tu kurde też można, jest
Tutaj można, patrz.
Dobra, w sumie.
tak łatwiej.
W sumie nawet bliżej.
Ziu, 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 ziu.
Dawaj, rób swoje.
Oj.
Nie wyszło.
Ziu, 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 ziu.
Wow, Paweł, aż mi wyjebał. O, jestem. Nice skok.
Prawie? Dawaj jeszcze, ale poczekaj, musisz równo, jak ja się ustawię, dawaj.
Tylko tu jest
Eee, Admiro.
O nie!
strasznie mały ten parapecik.
Chodź, będziesz mi pomagał.
Dawaj!
Moja kryjówka!
Idziemy po nich.
Uhu, było blisko.
Come on.
Dawaj jeszcze raz.
Dobra, nie wiem gdzie oni są, bo w ogóle ich nie widziałem w tej rundzie.
Ale muszę, muszę, poczekaj
No, musimy, wyrównaj,
Chodź, znajdziemy.
chwilę, muszę zacząć skakać.
no wyrównaj. Już?
Musimy posłuchać panczowania.
Teraz, dawaj.
O,
O!
O, słyszałeś?
prawie.
Bo ja słyszałem.
O, słyszałem. To jest po prawej
Dawaj,
Czekaj, czekaj, no.
gdzieś.
skacz, dawaj, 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 dasz radę.
Jak coś to Paweł, idź do tej mojej kryjówki, gdzie ja tam byłem.
Kurde.
Oni chyba gdzieś tu na dachu są.
Czekaj chwilę.
E, słyszę ich, tu są.
O, no
Może blisko.
O.
kurde.
Tom. Chodź, Admirosie.
Paweł, za wcześnie wybijasz, ja nie zdążę się
Tuż tu. O, tam jest pieseł
Czekaj,
ustawić, a ty już wybijasz,
cieszy.
no dobra, już?
dawaj.
Teraz?
Dawaj teraz. Kurde, no krzywo, bo ty musisz wybijać w stronę dachu.
O, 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 o.
O nie.
Mamy cię.
E.
O nie, dupa!
Koniec żartu.
Ja się schowam, ja się schowam.
Żegnaj!
Dupa, nie!
Oj, nie masz wyjścia! <laughs> Nie, pies czarodziej,
Pudła.
O rany.
tylko nie to!
Pies cheater.
Pies cheater.
<laughs> Sio
Rzucił mi
Pieprze,
stąd!
kartony na pożarcie.
pieprzeni, pieprzeni czarodzieje.
Sio!
Nie, no kurwa.
Sio! Sio!
Dobra, mam cię.
<laughs> Sio. Dobra, chodźcie po tego, e, tego Deadpoola tam.
Teraz poła na diabeła.
Po Red
Poła na
No, to nie jest, powiem wam, że nie jest
Bulla? Gdzie jest Red Bull?
diabeła.
łatwo.
Po Red Bulla chodźcie.
Na.
Bełe,
No nieźle.
Paweł,
łe, łe.
Ej, weź jak tam się dostać do niego.
musisz...
A gdzie on jest?
No proste, trzeba, trzeba tutaj. Tylko musisz, Paweł,
Tam na dachu.
A to on jest na
Nie, nie da się.
wybijaj dopiero.
dachu. To ja nie widziałem.
No.
N- nie da się to wejść.
Teraz mi wybijaj.
Oczywiście, że się da.
Nie da się, no co ty.
Chodźcie z tego, z, z samochodku.
Dobra. Skakuj plaga, będę cię wybijał.
No tutaj tak.
A?
Patrz, no kurde.
Dobra.
Macie minutę, musi wam się udać. O kurwa, uff.
Wiesz co, chyba z samochodu będzie lepiej. Chodź, Paweł, na samochód.
Dawaj, Admiro.
O.
Punch! Oj.
O, musimy chyba bliżej być, wiesz?
Stój tutaj i stój na samochodzie, stój tutaj.
No.
O cholera.
Dobra.
Poczekaj, dawaj teraz.
Już?
Troszkę bliżej, okej.
Nie wyszło, dawaj teraz.
Ej, nie do, niedobrze, macie dobrą taktykę.
O.
O, skoczył.
Hmm, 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 hmm.
Wow, ja się odbiłem od gliny.
Siu, siu, siu!
Diabeł, ej! A wiesz, że tu wyżej się dało wejść?
Tam może... Mam go!
Ała!
Tutaj chodź. O, jest, ładnie.
Ej, czemu ty wyżej nie poszedłeś?
Jezus, jak typa mnie panczuje od razu.
Ej, wiesz, diabeł, że tu wyżej można było wejść?
Serio?
No i patrz tutaj, na, na
No, to co?
Ja tam...
latarnię. Patrz, teraz jestem na latarni.
O, nice spot.
<laughs>
Finałowa runda?
<laughs> Dobra, finałowa rundka.
Chyba tak.
Tylko ja szukam, na moje nieszczęście.
No. Uuu, to dobrze.
Oj nie.
To bardzo smutno, bardzo mi smutno.
No, o, to teraz schowajmy się normalnie.
Teraz schowajmy się normalnie?
<laughs> Na finał.
Normalnie się chowacie?
Dobra.
Jak się zabić? Dobra, nieważne.
Kill konsoli.
Żeby ten finał był naprawdę finałowy.
No właśnie u mnie nie działa.
No, finał finalny. <laughs>
Patrz.
O.
Tak, to schowajcie się teraz normalnie dla odmiany.
Raros, raros,
Nie, nie mogę się zabić sam nawet.
Musisz kill wpisać w konsoli.
pararos.
Napisałem kill.
Patrz na mnie, Admirosie. Pa.
No.
Nie zadziałało. Będę szukał z tobą.
Kupę robisz?
O.
Co za stękanie.
Dobra.
O, panie Pawle, zrobiłeś to celowo.
Dobra, mam nice spota w sumie.
Dobra, tu nas nikt nie
No, ja też mam nice spot.
Dobra, chodź, panie Pawle, zgwałcimy ich szybko
znajdzie.
Dobrze.
i po sprawie.
Tak jest. Masz rację.
Zgwałcimy ich szybko i po
Co?
Szybki gwałcik.
sprawie, no nie. Spoko, dobry finał.
Nikt nas nie
Czas
Teletubiś was
znajdziecie.
najwyższy kogoś tu zniszczyć.
znajdzie. Teletubiś jest rozgrzany. <laughs>
Czas najwyższy kogoś tu zniszczyć.
Dabi, dabi, dabi.
Nie, plaga, nie ruszaj się.
Zniszczymy
Ty, co to za
Tararara,
zaraz
teletub...
<laughs>
komu.
Teletubiś wandal niszczy szyby.
Muzyka gra cały czas, nie?
Teletubiś wandal.
Tak.
Zamknąć go.
Tak wysoko nie wejdą, Admiros.
Nie
Nie ma, nie ma
Zniszczymy
zniszczyłem szyby.
problemu.
zaraz komuś życie.
Nice.
Nie no co ty, są, jesteśmy bardzo wysoko.
Skończy się śmieszkowanie.
No nie jest aż tak bardzo wysoko, ale, ale nie wejdą tu.
Trutu skończy się śmieszkowanie.
No.
A używaliście zwykle, na zwykłe grali gramy teraz,
Hmm.
Tak,
czy...
A
tak, tak, tak.
Tak, na zwykłe graliśmy.
normalnie, bez żadnych skoków, bez niczego, po prostu sobie wyszliśmy tam.
Bez żadnych skoków takich czarujących.
Po drabince, pyk, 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 easy.
No na pewno, jasne.
Pyk, pyk, pyk.
Pyk, pyk, pyk po drabince.
Tak, drabinka, trochę po latarni, ale to jest skillowe bardzo.
No.
Nie wiem, czy dacie radę. Chociaż bladii to da radę, ale... Paweł... Paweł, co
Ha,
Kurwa!
do Pawła...
niespodzianka!
Oj, tak się wyjrzałem, mówię, ups!
Nie. Co do Pawła miałbym wątpliwości.
O.
Dobra, poszukajmy
Hmm.
Luzik.
teraz całej reszty. Gdzie oni mogą być?
No, spróbuj, spróbuj.
Dawaj, czekajcie.
Podpowiem wam, że to zielony dach.
Zielony dach.
Green
Zielony.
Hmm.
cock.
Więcej wam nie mówię.
Zaraz tutaj.
Ja już
Green
Admiros, ty też
widzę.
pack.
więcej nie mów. Zielony dach, zielona dachówka i to jest tyle.
Ja wam mogę podpowiedzieć, że gram Ciri.
Green cock. Oh, nice.
O, o, ja jestem strachem na wróble.
O.
To zmienia postać rzeczy w takim razie.
<laughs> Widziałem Deadpoola tam.
Nice cock.
<laughs> Nie mów mu, nie mów, bo będzie wiedział, gdzie iść.
Biega sobie po ulicy. No co ty, nie wiem, który to dach.
<laughs> No wiem, bo zielony to oni już dobrze
Nice cock.
No dobra.
wiedzą. Wokół zielonego dachu.
Hmm.
<laughs>
Coś mi się wydaje, że nas w konia robią z tym zielonym dachem.
Pomyślmy.
Mi to się wydaje, że w konia robią nas.
No dobra, to z tym dachem to trochę was tutaj ten pokierowałem niedobrze, nie?
Ojej. No.
Tak naprawdę zielone jest coś innego niż dach. Ale jest dużo zielonego tutaj.
Trawa?
Tu gdzie jesteśmy jest dużo zieleni.
Brawa.
O, może tak.
O.
Ja tu nie widzę w ogóle zieleni.
No właśnie też nie.
A bo ty patrz, no, odwróć się, Admiros. Odwróć się. Widzisz zieleń?
Hmm.
Nie.
No poważnie?
To jest żółte.
Żółte, <laughs> żółte.
Właśnie Plaga się chciałeś
Dalton...
Przecież on w
A,
znowu nas
konia
dobra!
okłamać.
robi.
Zielone, faktycznie zielone.
Daltoniści!
A, a, widzę, że Admiros chciał, no, Plaga znowu chciał nas
Admiros! Czemu? Czemu?
No bo
wychujać.
Nie, no powiedział im, że wszystko jest żółte.
plaga to jest...
No i teraz, teraz nas znajdą. Przecież tu nie ma nic innego żółtego, jak tylko to miejsce.
Przecież... Przecież to jest żółte.
Niemożliwe.
Na pewno.
Gdzie?
A przecież jesteśmy w zielonym miejscu.
<laughs> Ja pierdolę.
No.
To nie działa w dwie strony, Admiros.
To jest, gdzie jest żółte miejsce?
O nie.
O nie.
No.
<laughs>
Ej, ej, ale nie, jednak zie, zie,
No jest tu pies, to już wam mogę powiedzieć.
Ej, może
Ej!
zielone jednak.
oswoimy go!
<laughs>
Może jest przyjazny.
Diabeuu, kojarzysz takie miejsce, gdzie kiedyś chciałeś się ukryć?
E, tu ktoś tu nawet wybił szybę i
Chyba tak.
O nie.
sobie poszedł stąd, nie?
Ja na początku wybiłem szybę,
No.
A.
stwierdziłem, a, w sumie chyba tu nikogo nie ma.
Ej, no ale patrzyłem tutaj, nikogo nie było.
Byli jednak,
Teraz
A to
byli po...
ucieczka!
skurczybyki.
Byli te...
O kurczę.
Aaaa!
No zdążył, ja pierdzielę, czaisz?
A! Ło, wygrałem.
No dobra!
Uderzę cię.
I tym
Piękne.
No.
akcentem myślę, że możemy spokojnie zakończyć ten odcinek.
Pięknie.
Elo, elo!
No, trzymajcie się,
No, siemano, trzymajcie się,
Elo, elo, na
Yo!
hejo.
cześć.
razie.